Dzisiaj jestem kamerzystą, a teraz, a dzisiaj będzie grał z nami Kameleon dziewięć dziewięć dziewięć.
<laughs> Siema, siema. Ja ogólnie...
Zasu- zasubskrybujcie go, bo on wbija, bo on wbija czterysta, czterysta subów i niedługo ja wbiję sto.
I lajkujcie. Coś nie widać.
Jeżeli się wam uda i zostawcie pod tym filmikiem sto łapek w górę. I, i nag- nagram następną część tego. Dobra, Kuba, możesz, możesz grać.
Dobra. Gram. No dobra.
Przepraszam, że tak trzęsę trochę.
Oj, błąd. Łączenie, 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 łączenie.
Będzie grał, zobaczymy jak, zobaczymy jak sobie poradzi.
Wczytywanie, wczytywanie. No.
Będzie słaby.
Aż ty. Ja ogólnie, widzowie, nagrywam tylko Fortnite'a i Minecrafta. Jakbyście zobaczyli mój kanał, nazywa się Kameleon dziewięć dziewięć dziewięć. No i jak chcecie, możecie...
Możecie mnie zasubskrybować, bo ja jestem, bo ja jestem kamerzystą od dziś, dzisiaj, na chwilę.
Chcecie. Na chwilkę dzisiaj tylko jest.
No, na, ale następny filmik będzie ze mną.
Więc ja będę później kamerzystą, z, po tej rundzie ja będę. To kurna jak reaguje! Nikt tego nie słyszał? Dobra, Bartek trzęsie. No! Skacze, ale to się ska... Widzowie, nie chcielibyście mieć takich lagów. Czy nie, Bartek?
Jak bijecie u Kameleona dziewięć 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 czterysta subów, no to on będzie nagrywał odcinki z Stumble Guysa. Z Stumble Guysa.
No dobra. Nie, pięćset, pięćset subów, pięćset.
Nie, czterysta.
pięćset.
No to pięćset, widzowie. Dacie radę?
Mam nadzieję, że da się. No. Jezu! Jezu! Nikt jeszcze nie przeszedł.
Ja nie umiem z tych trampolin korzystać.
Nie! Nie, no widzowie, co to jest?
No.
Tutaj zostaję. Pyk! Pyk! Nie!
Nie no, widzowie, to jest jakiś dramat.
To prawda. Nie, nie, proszę, proszę. Przecież to na tym się nie da grać.
Teraz wam dałem lepszy kart.
Nie, no nie śmiesz.
Tak, żeby byście widzieli całe.
Patrzcie, kto widzowie laguje. Kto, te, kto chce mieć takie... Jak ktoś nie chce mieć takich lagów, to musi zostawić łapkę w górę i suba, co nie?
Na moim kanale i na, na Kameleona dziewięć dziewięć dziewięć.
No! Tu się nie da...
To już samo odbija.
Oferuję wam, jak, jak wbijecie sto subów u mnie na kanale, no to zrobimy gruby specjal.
Patrz. Nie, co to za gówno. Ej, widzowie, mam nadzieję...
Dobrze, teraz przytrzymaj tak, przytrzymaj tak.
Dobra, dawaj.
I przesiądź się.
<laughs> Czekajcie, widzowie, musimy na chwilę zastopować.
Nie, nie. No weź, włączyłeś?
Czekajcie, czekajcie, widzowie, jeszcze nie włączyłem. Stopujemy na chwilę filmik, za, za chwilkę się widzimy.
Fala jeszcze.
Widzowie, próbujemy jak wyjść, bo przegraliśmy. Dobra, widzimy się znowu na za kilka minut. Patrzcie, widzowie, mam...
Mamy koło fortuny.
To nie koło fortuny, a Bartek.
Zobaczymy. Dobrze, odbierzemy.
Znaczy, no piętnaście, e, jeszcze pięć tego i będziesz miał tego skina.
Mm. Mm.
Dobra, dawaj Bartuś.
Trochę słabo.